Zuzanna Żyrafa to zabawne przedstawienie dla najmłodszych o przyjaźni, tolerancji, dobrym i złym zachowaniu. Poprzez taniec i piosenki dzieci poznają przygody wspaniałych przyjaciół – żyrafy, słonia, papugi i dwóch małpek.
Razem bawmy się, tańcz, tańcz i nie mów nie. Każdy moje imię zna. DJ Miki to właśnie ja. Lubię śpiewać, skakać w dal. Szybko biegam, w piłkę gram. Małpy, słonie,
Fiku Miku, kto się ukrył w koszyku?
afrykańskie tany,
Kto skrycie kocha żyrafę? A kto figluje, tańczy i skacze? Czy papuga węża z sikawką widziała, czy tylko o nim plotkowała? Jak do teatru przyjdziecie, to wszystkiego się dowiecie.
Jest gorąca, pełna słońca, to Afryka bardzo dzika. Małpy, słonie i żyrafy, afrykańskie tany, tany. A jak Afryka, Afryka, jest bardzo dzika, jest dzika. Dżungla wesoła, wesoła, ogromna pustynia, ogromna.
Jak każdy z nas, nasi bohaterowie mają wady i zalety. Każdy przecież jest inny, ale każdy z nas jest potrzebny. Zuzanna Żyrafa to musical napisany na podstawie znanych piosenek małpki DJ Miki.
Żyrafa modelką chciałaby być, ma długą szyję, długie nogi też, zielone liście i pędy wciąż je. I chodzi w szpilkach, wysoka jest. Zuzanna żyrafa dotyka chmur, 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 ma piękne oczy i uszy, cud, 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 ogonkiem kręci, kolegów ma. Zuzanna żyrafa dotyka gwiazd.
Piosenka tytułowa ma ponad 50 milionów odsłon na YouTubie.
Jesteśmy różni, ale wszyscy jesteśmy sobie potrzebni.
Spektakl muzyczny dla dzieci w wieku przedszkolnym i wczesnoszkolnym. Zuzanna Żyrafa.